Biologiczne preparaty jako środki ochrony roślin moim zdaniem mają olbrzymią przyszłość. Ja uważam, co się zapewne może wielu rolnikom nie spodoba, że Zielony Ład miał pewne wady, ale miał pewne zalety. I tam była mowa, że musimy ograniczać nawożenie i tak dalej. Ale jak popatrzymy, jak odebrano wycofanie się Zielonego Ładu przez panią przewodniczącą, to proszę zwrócić, mało kto na to chyba zwrócił uwagę. Akcje firm biotechnologicznych, których większość była startupami. W dół, chemicznych i nawozowych w górę. Kto był za sponsorowaniem całej propagandy antyzielonemu Ładu? Biologiczne preparaty jako środki ochrony roślin moim zdaniem mają olbrzymią przyszłość. Mało kto na to zwraca uwagę, że z czym mamy olbrzymi problem, jeśli mogę dodać. Z odpornością. Z odpornością na środki ochrony roślin. Kompensacją chwastów, odpornością owadów, odpornością u botrytis, czyli szarej pleśni, u fuzarium, narastająca odporność, zaczyna nam w niektórych dziedzinach brakować środków ochrony roślin i substancji aktywnych. I teraz wprowadzenie biologii, ja nie mówię zamiast, tylko na przemian, co nam likwiduje?
Równolegle.
Formy odporne. I to jest, tak jest, i to jest ten problem, że <clears throat> to bardzo dobrze widać na Coniothyrium minitans, co Instytut Ochrony Roślin bardzo ładnie pokazał, że w pierwszym roku stosowania biologicznej ochrony roślin efektywność była trochę gorsza niż chemii.
Znaczy na pewno zmniejsza ten problem.
Ale po 5 latach efektywność ciągle jednego i tego samego środka spadła 2/3, a biologii okazała się prawie że maksymalna.